Dzień dobry, witam Państwa. Z tej strony Mistrz FIDE Mateusz Paszewski. W tym filmiku chciałem pokazać Państwu 5 metod, jak walczyć o inicjatywę, 5 trików, narzędzi, dzięki któremu dojedziecie Waszego przeciwnika. Także zapraszam. Na pierwszy ogień idzie bardzo ważne narzędzie, które należy mieć, żeby walczyć o inicjatywę, mianowicie przełom pionowy. Zobaczcie, że w tej pozycji mamy pozycję z partii Krasenkow z Nikolenko z polskiej Ekstraligi kilkanaście lat temu. Zobaczcie na te figury. Nasze figury są bardzo fajnie wyprowadzone, ale jednak właśnie te pionki ograniczają, głównie właśnie nasze, te pionki ograniczają nasze wieże. Goniec jest lekko ograniczony przez właśnie taki, jak ja to nazywam, murek. I zobaczcie, że no nasze figury wyrwają się do akcji, ale no nie ma jak tutaj gościa załatwić. Co robimy w takiej sytuacji? Zobaczcie, że wykonujemy przełom pionowy, także pan Michał Krasenkow zagrał właśnie bardzo silny ruch E5. Grozimy oczywiście pójściem pionkiem do przodu lub zbiciem. Nastąpiło bicie, bicie, bicie i skoczek odszedł na F3. I zobaczcie właśnie teraz, po otwarciu pozycji nasze figury były idealnie gotowe do walki, do właśnie w tej otwartej pozycji przeciwnika figury nie. I zobaczcie, że tutaj gładko pan Michał się rozprawia z przeciwnikiem. Obroni pionka i tak bijemy. Po biciu, biciu, no ten punkcik na G7, tam już Macik się czaimy na tego Macika, nie jest on w stanie się przed tym obronić, także było zagrane tak. I patrzcie, no z figur robimy pożytek, wieża do akcji z groźbą, to jest to, co lubimy. Znowu jakby zbił, no to nie ma i tutaj ratunku. Oczywiście skoczkiem nie może być związany i po ruchu goniec na C6. Zobaczcie, aktywne figury i kombinacyjka podane do stołu, nastąpiło forsowne. Wieża bije G7, przeciwnik musiał odbić, no to szach z odsłony. Znowu musi odejść królem, nie ma znaczenia gdzie, jak odejdzie tutaj nastąpiłby tędy mat. W partii pan Oleg Nikolenko odszedł tutaj, ale też partia nie trwała długo i zakończyła się szybkim matem. Także jeśli figury są już gotowe, są wprowadzone do akcji, no to otwieramy pozycję i wtedy nasze figury z pełnią mocy wjeżdżają w przeciwnika. Drugim trikiem, tym razem jesteśmy w takiej partii, partia Topałow-Iwańczuk, jest święcenie pionka. Bardzo ważne narzędzie, jedno nawet z podstawowych. Święcimy pionka głównie w dwóch celach, albo właśnie, żeby zyskać czas, czyli oddajemy pionka, przeciwnik, żeby właśnie, no albo wyprowadzić figury, zrobić roszadę, czy skończyć rozwój, traci ten czas, czy nas atakować, traci czas na bicie pionka, a my wtedy rozwijamy skrzydła i jedziemy z nim. Lub druga sprawa, żeby otworzyć właśnie linię. Także mamy tą pozycję tutaj, zaczynamy w 12 ruchu. Iwańczuk zagrał bardzo dobry, normalny ruch E5, żeby po prostu otworzyć tego gońca. Przeciwnik skoczył skoczkiem na D6. Zobaczcie, że ta sytuacja zawsze niekomfortowa, podwisający skoczek. Na przykład po roszadzie zobaczysz, że ten skoczek by był w ogromnych tarapatach. Jak odejdzie hetman tutaj, no to hetman traci przyczepność i jest po skoczku. A jak tu, no to po wieża D8 też ten skoczek jest złapany w pułapkę.
Z tego powodu Topałow na razie właśnie skacze tym skoczkiem do przodu, pozbywa się problemu, no ale czarny za darmo wyprowadził sobie gońca i zobaczcie, czuć, że mamy znowu przewagę w rozwoju, nie wymiękamy. Co robimy? Idziemy za ciosem, stwarzamy groźbę i w tym wypadku właśnie to święcenie pionka. Zobaczcie, że zyskanie troszkę czasu, ale też za bardzo ważniejsze w tym wypadku otworzenie pozycji. Przeciwnik musi zbić tego pionka raczej, jakby na przykład odszedł hetmanem. Oczywiście tego pionka jak straci, no to jest kompletny game over. Jakby odszedł tu, przepraszam, jakby odszedł tu, nastąpi skoczek D4 i zobaczcie, że to jest kompletny rozjazd, na przykład skoczek na E2 i po biciu niebronione figury padają. No i pozycja jest oczywiście absolutnie tragiczna. Odbijamy skoczka, pionek więcej, król się poniewiera, też by to długo nie potrwało. Także no cóż, Topałow przyjął wyzwanie, zbił, zbił, zbił. I zobaczcie, że właśnie pozycja się otworzyła, tym razem znowu nasze figury dzięki temu święceniu pionka są bardziej aktywne, wchodzą do akcji i zobaczcie, że Iwańczuk skasował pana Topałowa bardzo szybko, wieża D8, nowa figura z tempem, hetman odszedł, musi pilnować tego pionka, figura do przodu z tempem, znowu hetman musi pilnować tego pionka, mamy aktywne figury, szukamy forsownych ruchów, no i Iwańczuk znalazł. Bum, skoczek bije 2. Jakby zbił hetmanem, oczywiście widełki, a po biciu królem mamy właśnie kolejna figura do akcji, spokojnie i cierpliwie. Chcemy po prostu wykorzystać to związanie jednym z tych ruchów. Ten król nie może prawa tu przeżyć, te figury, tragedia. Jakby na przykład tak, to po F3, jak odejdzie tym gońcem, za chwilkę będzie mat, albo weźmiemy wszystko, na przykład w takiej sytuacji. Dlatego Topałow zagrał hetman B4. Oczywiście absolutnie nie wymieniamy hetmanów, bo my atakujemy. No i co? Wykorzystamy to związanie. Wszystkie figury w akcji, no i pozamiatane. Partia nie trwa długo. Było tak, król odszedł. Jeszcze może się on łudzić, że coś się może wydarzyć. Cała figura więcej, no ale właśnie zobaczcie. Mamy figury, a tu te figury gdzieś w rogu, no i przede wszystkim król odkryty. No i po wieża 1 nastąpiło tutaj zabójcze święcenie jakości. Goniec wszedł do akcji, no i Macik był jechany. I tak się tutaj partia zakończyła. Także cóż, druga sztuczka numer 2, święcimy pionka. Pionek to jest bardzo mało. Możemy naprawdę lekką ręką go oddać, pod warunkiem, że jest coś za coś, czyli przewaga w rozwoju, otwarcie linie lub aktywne figury, lub osłabienie pozycji króla. Tego typu rzeczy nas interesują. I lecimy co? Lecimy do trzeciej sztuczki. Trzecia sztuczka to właśnie będzie piękna, właśnie naprawdę trudna broń, ale właśnie taki wet za wet, czyli przeciwnik nas atakuje, tak jak tutaj widzimy. Jesteśmy w meczu Mistrzostwa Świata pomiędzy Karpowem a Kasparowem. Partia naprawdę klasyk lat 90. Wisi właśnie skoczek.
Dużo osób od razu odeszło tym skoczkiem na jedyne pole G4, co nie jest oczywiście tragicznym ruchem, ale właśnie to jest sztuka. Jak chcemy właśnie przeciwnika zbić z pantałyku, szukamy właśnie groźby, czyli nie boimy się jego groźby, stwarzamy swoje groźby. Oczywiście jak on nam zaatakował skoczka, musimy zaatakować mu albo skoczka, albo coś więcej, czyli wieżę, hetmana lub zagrozić matem. I patrzcie, co Kasparow gra. Gra B4. Taki ruch już sam w sobie jest szokiem, a jeśli on działa, no to w ogóle nie ma łatwo. Zobaczcie, że od razu tutaj wielki Karpow się gubi w tych komplikacjach. Jakby zbił na przykład tutaj, no to po ruchu C5, zobaczcie, dalej kontynuujemy te groźby. Hetman już troszkę ciasno. Nie może pójść tu, bo zobaczcie, że po hetmanie i dzięki za grę. A jak zbije, następuje skoczek bije C5. Zobaczcie, chwilowo święcimy hetmana, ale te skoczki już się wybierają, dobrze myślicie, dobrze patrzycie na to pole i problemy gotowe. Jakby właśnie zbił skoczka, no to po tych widełkach wyjdziemy z przewagą czego? Jakości, co prawda za trzy pionki, no ale zobaczcie znowu, my mamy figury aktywne, on ma figury w domu, rozjedziemy gościa gładko. Jakby zbił tutaj, to samo, szach, bijemy, no i podobna sytuacja, figura tym razem za trzy pionki, ale nasze figury praktycznie wszystkie grają, on ma problem, żeby wyprowadzić wieżę gońca z rogu, skoczek na 2 przeszkadza, przegrana pozycja. Także to odpada. Co mógł tutaj zagrać? No poprawne się okazuje było właśnie zbicie na E5, aczkolwiek no ta pozycja może nie była tutaj właśnie gdzieś jakaś taka komfortowa. Czarna stoi tak lepiej, ale no nie ma jeszcze wygranej na przykład w takim wariancie przykładowym. No pozycja jest bardzo trudna, materiał jest równy, król się dalej poniewiera, no ale było to może najmniejsze zło. W tej pozycji jakby ktoś się zastanawiał, czemu nie bicie tego pionka, no bo nastąpi odciągnięcie, no jest tragedia, jest naprawdę tragedia. Jak ten skoczek spadnie, zobaczysz, tutaj gładko wszystko rozjedzie. I tu nawet cudowny ruch, ta sama technika, większa groźba, wisi nam hetman, stwarzamy groźbę mata. No i też partia by nie trwała długo. Także najlepsze prawdopodobnie jest pójście na tą pozycję, która jest no, ciężka, ale jeszcze nie przegrana. Ale Karpow po, no nie wiem czy długim namyśle, zakładam, że chwilę mu to zajęło, odszedł skoczkiem i zobaczy, że teraz już my spokojnie odchodzimy skoczkiem na G4. Ale na pewno malutką potyczkę wygraliśmy, bo ten skoczek stoi tutaj gorzej, jest na przykład już niebroniony ten pionek na 2, no i skoczek jest bardziej pasywny. Nastąpiło właśnie goniec D4, no bo oczywiście ten goniec wisiał, bicie, bicie, no i teraz możemy spokojnie już zbić pionka. Odbijając pionka, przywracając równowagę materialną, no ale nie jest to komfortowa pozycja. Przeciwnik zagrał H3, jakoś tu próbuje skończyć rozwój. Zobaczę znowu, nie można powiedzieć na czym myśleć, no na bandę niezbyt 6 tu, graj Gary szybko, ale zaraz, zaraz, czy nie mamy jakiejś groźby? I tak zagrał Gary, zobaczcie znowu, wisi skoczek, rączki przy sobie, stwarzamy groźbę. Nie gościu ucieka tym hetmanem. Jak ucieknie gdzieś tu, widełeczki. Jak ucieknie tu, żeby pilnować to pole, no to wprost pod gońca. I okazuje się, że nie może zbić skoczka, no bo wjeżdżamy i oczywiście forsowne różki nie są nam obce. Nie jest to oczywiście łatwa linia, tutaj długa, długa linia, ale właśnie mamy oczywiście ogromną przewagę i powinniśmy to wygrać. Na przykład po tym ruchu odbijemy coś tam.
A jak się zasłoni wieżą, no to weźmiemy mu prawdopodobnie tą wieżę w rogu. No i koniec końców, jakby się zasłonił hetmanem, nastąpi szach. Odbijemy część materiału, mamy dwa pionki więcej, atak trwa, także też to nie jest dobre. Zobaczcie, że ten ruch oprócz tego, że jest bardzo silny obiektywnie, to ma bardzo fajną, praktyczną zaletę. Przeciwnik no nie wie, jest w szoku, nie widział bardzo często takiego ruchu, bardzo łatwo przegapić. No i Karpow też w szoku gra hetman na G1, ale patrzcie na te figury, już jest naprawdę dużo figur na tej linii, a jeszcze poczekajcie chwilkę, będzie ich więcej. I teraz spokojnie skoczek na F6. Znowu dzięki temu wtrąceniu pionek jest niebroniony, bo hetman, pamiętacie, stał tu. Także było zagrane E5, skoczek oczywiście do przodu. No i dziwny ruch H4, aczkolwiek prawdopodobnie Karpow bał się tego ruchu, a też po H4 w niektórych wariantach tą wieżę może tędy próbować przyprowadzać do akcji. Ale ten ruch nie jest dobry. I patrzcie, Garry to naprawdę prawdziwy dynamit, nie zatrzymuje się, jedzie z koksem, także gra świetny ruch C4. Oddanie pionka, ale właśnie zaraz zobaczymy za co. Jakby zbił, to właśnie za to mamy pole na C5 dla skoczka, pion B może iść, no jest to tragiczna sytuacja, na przykład w takim wariancie też tutaj nie powinno trwać to długo, to związanie decyduje. Także patrzcie, jak grał Karpow, koń C1. I czy widzieliście kiedykolwiek właśnie mistrza świata, który w partii klasycznej ma po 22 ruchach 7 figur na pierwszej linii? No, tragedia i patrzcie, jak Garry się rozprawia. Znowu można pomyśleć, kurczę, wisi wieża, zaraz goniec wejdzie na C4, ale co, kto by się tam tym przejmował? C3, pionek maszeruje, cała wieża została stracona, ale zobaczcie, że po ruchu C2, no nie jest łatwo, zaraz zjawi się nowy hetman, nie ma tego ruchu, no bo patrzcie, naprawdę ogień tu jest ostry, no i nie można zbić oczywiście, bo jest mat w dwa ruchy, a z kolei jak zlikwiduje groźnego pionka, no to macik jest jechany, no i tu też nie trwa to długo. Wszystkie figury są w akcji, no i przykładowo po wybiciach mat jest naprawdę bliski, patrzcie naprawdę jaki piękny mat czai się za rogiem na przykład. Także to już no, nie widząc co ma zrobić, zresztą nie ma dobrych po prostu odpowiedzi, Karpow oddaje właśnie tą wieżę, ale żeby te figury wyszły, no ale ta pozycja, zobaczcie, nawet tutaj mamy pionka mniej, nie boimy się wymienić hetmanu, bo w tym wypadku dalej te cztery figury pięknie osaczają tego króla i go załatwiają. Zobaczcie, nowe figury do akcji. W tym momencie Karpow się poddał, bo wisi wieża, a jakby na przykład się odsunął, może nastąpić taki ruch i na przykład tutaj piękny mat, który mógłby się wydarzyć. Karpow już uznał, że ma tego dosyć i dlatego się poddaje. Dlatego trzecia właśnie nasza sztuczka to są te wtrącone różki, czyli groźba, większa groźba lub ta sama. Czyli pamiętajcie, jak przeciwnik nas atakuje, oczywiście nie podwalamy, ale rączki przy sobie. Może jest jakaś alternatywa, może jest jakaś większa groźba i mówię, oprócz tego, że to może być bardzo dobry ruch, to bardzo często ten ruch będzie przeoczony przez przeciwnika, no i będzie on w szoku, a o to chodzi, żeby robić przed przeciwnikiem problemy.
Także tak to tutaj jest. Czwarta tak naprawdę broń, jak walczyć o inicjatywę, to jest poprawa aktywności figur poprzez manewry. Zobaczmy, że w tej pozycji no, gramy czarnymi, nie możemy raczej powiedzieć, że mamy aktywne figury. Patrzcie, wieża bije gdzieś w swojego pionka na zamkniętej linii, goniec na startowym położeniu, skoczek też no niby wyprowadzony, ale też taki bez szału, no i hetman na naszej połowie. Jakaś lipa. Jeszcze zobaczę, że tutaj jest gdzieś słaby pionek i może się wydawać, że właśnie przeciwnik ma, zobaczcie, bardzo aktywną tu jakąś baterię, bardzo właśnie fajną wieżę na otwartej linii. Skoczek na bandzie, ale może wejść na to pole. No, tragiczna pozycja. No i to prawda, ale patrzcie, nie ma co się poddawać, tak się wydaje, bo jest nasz ruch i ten nasz ruch wszystko zmienia. Czyli poprawiamy figury, wysyłamy je do przodu najczęściej poprzez manewry. I zobaczcie, co zagrał tutaj Som Istvan. Zagrał genialny skoczek H5. Na bandę skoczki nie lubią iść, ale jak przyjrzymy się, to skoczek zmierza tu, później hetman tu i nawet ten goniec się przyda do czegoś, także ma to dużo sensu, a okazuje się, że ten pionek tak naprawdę teraz nie wisi, bo po hetman G5 nie jest on w stanie obronić tego swojego gołego króla. Po tym ruchu właśnie może nastąpić szach, skoczek F4, patrz jak szybko to wchodzi, jak ta nasza właśnie gra jest bardzo szybka po tym ruchu po wieży, a po ruchu wieża G1 generalna kasacja albo tak, albo tak, kto co woli i tak tej figury nie można zbić. Skoczkiem na przykład może nawet lepiej, bo od razu mamy groźbę, ale gońcem też wygramy. Także zobaczcie, że w tej pozycji figury są aktywne przeciwnika, przynajmniej się tak wydaje, ale jednak one są na tej prawej stronie szachownicy, lewe skrzydło, gdzie znajduje się król, jest puste i my tam szybko wykorzystujemy to. Także było tak zagrane, skoczek wchodzi tutaj, hetman D3, nie wiem, czy to dobry ruch, podchodzi po tempo, ale gdzieś chciał być tym hetmanem w okolicy króla, ale zobaczcie, że tutaj dzieje się dalej. I troszkę tajemniczy ruch. Ja bym na przykład, myślę, zagrał w partii może hetman na G5. Ludzki ruch dobry, ale właśnie przeciwnik czarny gra bardzo taki podstępny ruch, który jak zobaczymy właśnie padnie ofiarą biały. O co chodzi w tym tajemniczym ruchu? Chodzi o to, że w niektórych sytuacjach chcemy właśnie zagrać G5, G4, na przykład po jakimś takim ruchu możemy zagrać właśnie G5 i ten punkt zaczepny, ten pionek H3 pomoże nam otworzyć linię, później tą wieżę albo z tej strony, albo gdzieś z tej, otworzymy tę linię, będziemy tutaj, no nie tę linię, ale wiecie o co chodzi, bombardować tego właśnie króla po tych liniach G i H, jak się one otworzą. Także przeciwnik uznał, że okej, no dobra, schowa tutaj tego króla, ale patrzcie teraz, prawdziwa petarda, pyk. No i się okazuje, że po zawodach. Trzeba oczywiście zbić, hetman wchodzi do akcji, pionek wchodzi do akcji, no i nie ma co zbytnio zrobić. Za chwilkę pionek znajdzie się na G3, a wieża na linii H. I tak też było w partii. Od razu grozi mat na dzień dobry i nawet ta ucieczka nie uda się, bo po ruchu właśnie bardzo fajnym hetman na F6, no ten król jest przywracany tak naprawdę do porządku. Nie może uciekać dalej, bo widełki, Nie może się zasłonić hetmanem, no bo tutaj szach i król jest w potrzasku, także król z bólem serca pewnie wrócił, ale teraz go właśnie dociskamy tym pioneczkiem. Wiadomo, że nie może zbić nie tylko widełki, ale też mat. No on nie wiedział już, co ma zrobić, także zagrał jakiś taki ruch, no ale to powrót hetmana. Znowu chcemy dać mata i tym razem tego króla łapiemy w potrzask tym ruchem. I w tym momencie przeciwnik się poddał, grozi oczywiście mat w 1. Niestety jak pójdzie tutaj wieża jest niebroniona i też padnie łatwym łupem z szybkim matem. Tak zobaczcie, jak czasami te pozycje, szczególnie te otwarte, bywają takie złudne, bo znowu w tej pozycji ktoś by mógł powiedzieć, no co za lipna pozycja, ale właśnie szach, konkretna gra i wszystko się zmienia. Także czwarta sztuczka, jak chcemy właśnie dojechać przeciwnika, chcemy go załatwić, musimy mieć aktywne figury. Jak ich nie mamy, trzeba je przemanewrować. To jest bardzo, bardzo ważne. I ostatnia właśnie sztuczka, ostatnie nasze narzędzie, ja to nazwałem właśnie taką bardzo tempową, a bardzo aktywną grą, gdzie właśnie nie gramy jakichś takich mięciutkich ruchów, jakieś furteczka, jakieś, nie wiem, a trójeczki, jakieś manewry, tylko zobaczmy na tą pozycję. Mamy pionka mniej, ale mamy właśnie ogromną przewagę w rozwoju. Przeciwnik ma jeszcze dwie figury w domu, my mamy wszystkie figury wprowadzone. Nawet nasze wieże gdzieś tam coś więcej robią niż te wieże. Oczywiście wisi skoczek, to jest jasne, ale już poznaliśmy tą sztuczkę wcześniej, nie zawsze musimy tego skoczka bronić i zobaczyć, co tutaj młody turecki mistrz międzynarodowy Kilic Erian robi, jak bardzo on właśnie gra tempowo, nie zwalnia tempa do końca. Także pierwszy ruch E5, od razu bije energia z tego ruchu, stwarzamy groźbę, no i dajemy mu wybór, co tu zrobisz, gościu. Jak zbijesz pioneczkiem, goniec F6. Jak odbijesz, wchodzimy z tempem. No i zbij tego skoczka, to zobaczę na swojego króla, zobaczę kolejny ruch z tempem, znowu z tempem i po ruchu hetman H6, no można powiedzieć, partia się kończy, kończą się tempa, nie ma jak się obronić w dobry sposób. Może przed tymi groźbami jest w stanie się obronić, ale przed tymi już nie, przed tymi wszystkimi groźbami nie jest w stanie się on obronić. Także P5, no niezbyt tak. Jakby zbił hetmanem, no to podejdzie pod konie F3, zyskujemy czas. Oddanie pionka też już to poznaliśmy, także zobaczcie, że te narzędzia też w pewnym sensie one się tak troszkę uzupełniają i wszystkie naraz możemy korzystać. I po biciu konie 4 zobaczcie, że też atak jest nie do zatrzymania. Tutaj naprawdę jest bardzo źle, król jest zbyt słaby. Także właśnie w partii po tym ruchu E5 przeciwnik uznał, że ok, no bije tego skoczka, nastąpiło bicie, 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 bicie. No i można powiedzieć, ok, no troszkę się powybijali panowie, trochę było dymów, no ale w gruncie rzeczy co, straciliśmy drugiego pionka, król jest dalej bezpieczny, no nic ciekawego, <laughs> ale nie zwalniamy tempa, także patrzcie, groźba. Oczywiście można by też to powiedzieć do tego, co mówiliśmy, czyli otwarcie pozycji, czyli przełom pionowy wykonujemy, uaktywniają się te dwie figury, bicie i patrzcie co teraz, teraz co? Kolejne właśnie narzędzie, które znamy, właśnie, ale cały czas ta tempowa gra jest, także patrzcie, to jest taki, można powiedzieć, miks wszystkiego, poprawiamy właśnie aktywność figur poprzez manewry. Zobaczcie, że koń D5, stwarzamy właśnie groźbę, no i malutka taktyczka, nie można oczywiście zbić, bo po hetmanie.
Także przeciwnik właśnie już oddał, no z bólem serca oddał właśnie tą jakość, ale właśnie jeszcze można się zastanowić, czemu nie tak. Ale po tym mamy naprawdę szeroki wybór. Najprościej jest zagrać wieża A1, nowa figura do akcji. I jak hetman dziś odejdzie, skoczymy. Hetman H6, no i znowu powodzonka, grozi tu, jedna z wież może przyjść i jest też pozamiatane. Także przeciwnik myśli tak, no ma dwa pionki więcej, odda jednego i odda, przepraszam, jakoś będzie dalej miał figurę i dwa pionki, także tak było w partii, nie będzie to takie złe, ta pozycja, tak? Tak naprawdę ma skoczka i dwa pionki za wieżę, nawet czasami lekka figura z dwoma pionkami może być lepsza, ale zobaczcie tutaj, nie zwalnia właśnie ten Kilić ani na chwilę tempa, zobaczcie, dalej groźba, dalej atak, nie ma miękkiej gry, C4, po biciu, biciu, zobaczcie, tu są problemy, ten skoczek jest podwisający, ten pionek jest słaby, ten pionek jest słaby, tragedia. Także w partii było zagrane gońec C6, no ale to po biciu, biciu po prostu mu zaatakował. Zobaczymy tutaj, nie ma miękkiej gry, atak, atak, atak. Jest atak na pionka, pionek jest stracony i cała partia też, długo to nie potrwało. W tym momencie się on poddał. To oczywiście jest jakoś za pionka, ale zobaczcie, niebronione figury, łatwy łup i Dawid Aleksandru zrezygnował. Także jak już mamy właśnie te figury aktywne, no to trzeba jechać z koksem. Gramy właśnie, ja to nazwałem tempowa gra, także nie tracimy czasu na jakieś tutaj dziwne historie, dziwne jakieś takie wolne ruszki, tylko szukamy dwóch kategorii ruchów. Albo właśnie ruch z groźbą, jak możemy, stwarzamy groźbę, cały czas jedziemy za ciosem, a jak czasem nie da rady stworzyć groźby, to przynajmniej poprawiamy figurę, wysyłamy ją do przodu właśnie, ale nie możemy tracić czasu, także właśnie to jest ta tempowa gra. Także cóż, macie teraz 5 naprawdę fajnych tutaj trików, fajnych narzędzi, jak załatwić przeciwnika. Korzystajcie z nich, wasze figurki będą z tego zadowolone, a wasza pozycja w tabeli turniejowej będzie jeszcze lepsza. Trzymam za to kciuki, dzięki za uwagę i do kolejnego filmiku. Do widzenia.